Dziś zapraszam na spotkanie z trzema niezwykłymi kobietami: Sławą Launay, mistrzynią aplikowanych obrazów, oraz poetką Alicją Flis i wokalistką Jolą Tubielewicz, które zaprezentowały wspólnie swe talenty w Koszalińskiej Bibliotece Publicznej.
Sławy Launay nie znałam w dawnych czasach. W ubiegłym roku pojechałam do Kołobrzegu i były wystawiane jej prace i dlatego, nie znając jeszcze autorki, się tak nimi zainteresowałam, że postanowiłam się z nią skontaktować i zaprosiłam ją do galerii. Galeria już ma 29 rok działalności, a nigdy nie było tkaniny artystycznej. I dlatego tym bardziej chciałam pokazać, jaka to, bo wszyscy wiemy, jak trudno namalować obraz farbami, kredkami, ale namalować obraz nitką i igłą i kawałkami tkanin to jest prawie niewyobrażalne. A Sława to potrafiła i uznanie ma w świecie jako najlepsza specjalistka od aplikacji.
Filologię romańską studiowałam dlatego, że od dziecka myślałam o Francji. To był kraj moich marzeń i wiedziałam, że muszę się tam znaleźć. I jak się tam znalazłam, to wtedy mogłam szukać innych dróg spełnienia się. Na Sorbonę to jest łatwo się dostać. Ja miałam już dyplom studiów, więc od razu poszłam na trzeci rok, więc to jest to nic takiego strasznego. Gorzej jest wyjechać było z Polski.
Właśnie.
Tak.
Jak pani tego dokonała?
Dokonałam.
Trochę szczęścia.
<laughs> Nie, po prostu spotyka się ludzi na swojej drodze życia i to zawsze jest tak, że dzięki komuś się spełnia. Zapisałam się do szkoły École des Beaux-Arts i robiłam i szkice, i akwarele, i olej. To podobało mi się nawet, ale tkanina to było coś więcej. Francja w ogóle jest bardziej kolorowa. Dla mnie to był szok. Zresztą widać to w tkaninach. W ogóle dzięki Francji odkryłam kolory. W Polsce to było nam, byliśmy skazani na te kolory takie szaro-bure, beżowe, popielate. Zresztą było nawet w złym tonie ubierać się nawet w kolorowe jakieś rzeczy.
A jak pani teraz odbiera Polskę? Jest równie kolorowa jak Francja?
Jest bardziej kolorowa. <laughs> Chyba Polska trochę już przesadza, no ale to tak ma być. Zawsze jest tak po latach jakichś wyrzeczeń, to później musi być przesyt. Robię sobie szkic w kolorach, a później szukam materiałów.
I szuka ich pani sama, czy przyjmuje materiały od ludzi na zasadzie mam tu taki fajny kawałek, wygrzebałam, może pani się przyda?
Oczywiście. Ludzie bardzo chętnie mi dają takie dowody uczestnictwa w tworzeniu sztuki, bo przecież przez to jakoś nobilituje się ten materiał. <laughs>
A poza tymi darami od ludzi, to gdzie pani wyszukuje surowce? Bo to są przecież tkaniny najróżniejsze, niektóre są bardzo stare.
No to szukam, to są takie targi starociami, to są, można znaleźć, jak ktoś już ma zainteresowania i oko, to znajdzie się zawsze.
Ale bywa tak, że kawałek szczególnie fajnej tkaniny jest inspiracją do całego obrazu?
Kawałek nie, ale jak się ma więcej w jakiejś tonacji, to wtedy myśli się, jakie to jest piękne, co by można było z tego zrobić. <laughs>
Niedawno otwarta mediateka w Koszalińskiej Bibliotece Publicznej wykorzystuje swe kameralne, kolorystycznie ciepłe wnętrze do spotkań o charakterze muzycznym i nie tylko. Przed wakacyjną przerwą zagościły w nim dwie rodowite białogardzianki, Alicja Flis i Jola Tubielewicz.
Może pochwycę słońce w ramionach, może usłyszę dźwięk telefonu i ciepłe słowa jestem, kochanie, jak gdyby nigdy nic się nie stało, jakby się nie było czekaniem, oddechem wstrzymywanym na każde pukanie, na szelest zlękniony. Dziwnie tak kochać, naprawdę, patrzeć na to samo niebo, kwiaty, nosić wspomnienie w sercu, bo dziwnie tak kochać, naprawdę, patrzeć na to samo niebo, kwiaty, nosić wspomnienie w sercu, spodziewać się, nie, nie, niespodziewanego, niespodziewanego, niespodziewanego.
Urodziłyśmy się jednego dnia, jednego miesiąca, trochę ja wcześniej. Związek też nauczyciela, dyrektora z uczennicą, bo Jola chodziła do mojego liceum w czasie, kiedy ja byłam dyrektorem liceum w Białogardzie.
Była niesamowitym dyrektorem, pełnym pasji, bardzo angażującym się właśnie we wszystkie takie wydarzenia artystyczne w szkole. To ona była tym takim motorem napędowym, żeby się działo artystycznie. Nie miała nic przeciwko próbom. Sama miała mnóstwo pomysłów właśnie dotyczących tematów imprez, czy też jakie piosenki będziemy wykonywać. Także no, dyrektorka artystka. Jakbyśmy rozstali się wczoraj, pocałunkiem na do widzenia, ciepłym dotykiem policzka, obietnicą zamkniętą w dłoniach. Czekałam czekaniem wiecznym, miłością umierającą z miłości, sercem przemoczonym łzami. Oh, oh. Dziwnie tak kochać, naprawdę, patrzeć na to samo niebo, kwiaty, nosić wspomnienie w sercu, bo dziwnie
Tak kochać, naprawdę, patrzeć na to samo niebo, kwiaty, nosić wspomnienie w sercu, spodziewać się, nie, nie, niespodziewanego, niespodziewanego. O, niespodziewanego, nie, nie, niespodziewanego, nie, nie, niespodziewanego. Oh no, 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 yeah, niespodziewanego.
Tornado emocji, wir zatracenia, taniec niczym walka żywiołów, oszołomionych żarliwością uczuć. Szalone spojrzenie błękitu dusi łkanie rozerwanej na kawałki dumy. Takie dziwne wojowanie o dusze niepokorne, zniewolone namiętnością ponad rozumem. Szarpiesz nerwy pragnieniem dzikim, nieokiełzanym, niczym zerwany na uwięzi rumak. Natarczywe usta przywierają do moich, kując iskrą rozżarzoną. Płoniemy mimo ciemności, zmęczeni niecierpliwością, udręczeni czekaniem na chwilę. Zawsze chciałam pisać i miałam takie marzenie, że jak przejdę na emeryturę, to zacznę pisać. Ale zaczęło się znacznie wcześniej, kiedy po raz pierwszy pojechałam do Rzymu. Przeżyłam ogromne wrażenia duchowe i estetyczne i wtedy powstał mój pierwszy tomik Nie będę przepraszać za miłość. Po drugiej podróży powstała książka, powieść pod tytułem Złudzenia. W międzyczasie też tutaj w Koszalinie brałam udział w ogólnopolskim konkursie literackim Pomorskie Klimaty, gdzie zostałam dwukrotnie wyróżniona w zakresie prozy, a potem już po kolei poszło właśnie po Złudzeniach. Ukazały się Cienie w Dolinie Słońca, potem Wenecka Mgła, no i teraz Wyspa Najdłuższych Nocy i tomik poetycki Pocałunki.
Nie było takiego planu z góry założonego na samym początku. Po prostu Ala powiedziała, że wydaje, najpierw to był tomik poezji i czy może moglibyśmy spróbować napisać do jednego z wierszy piosenkę. No i otrzymałam wiersze przepiękne. No i wtedy rzeczywiście w ogóle nie mogłam się zdecydować, bo najchętniej z każdego zrobiłabym jakiś utwór. I tak to jakoś zaczęło się pomału rozwijać i rzeczywiście stało się pewnego rodzaju tradycją, można by rzec.
Wiosenną ciszę zabija burza, zachód słońca, ptaków śpiew.
Zdrowy rozsądek, skryte marzenia. Mnie twoje milczenie najbardziej bolą, bolą poranki przy samotnej kawie świt. Zamykam więc szybko oczy. Jesteś po drugiej stronie stołu.
W tej chwili pracuję nad nową powieścią, której akcja będzie się toczyła na Maderze. Każda moja podróż owocuje powieścią. Także w tej chwili jest Madera.
Czyli nie możemy liczyć na lokalne klimaty w pani twórczości.
Właśnie wszyscy mnie o to pytają, ale tu zaczęłam od lokalnych klimatów ze względu na naciski, że tak powiem, więc zaczyna się akcja powieści w Białogardzie, ale będzie kontynuowana na Maderze.
Zakończyłam pracę nad płytą, moją solową płytą, ale jeszcze trzeba troszeczkę poczekać na efekty. A dzieje się, dzisiaj jesteśmy w fantastycznym miejscu w Koszalinie.
W twoich włosach śpi noc, w ciemnych oczach śni sen, a ja znów umieram na miłość. Wciąż słyszę usta pełne smaków szczęścia i tak skorem do uśmiechu, spragnione i łakome żaru. Minionej wiosennej nocy nie otwieram oczu, gdyż nie chcę spłoszyć radości poranka. Ja nie wiem, z której strony stołu rozsiadła się miłość. W twoich włosach śpi noc, w ciemnych oczach śni sen, a ja znów umieram na miłość. W twoich włosach śpi noc, w ciemnych oczach śni sen, a ja znów umieram na miłość, na miłość. Oh.